Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dziś przychodzę do Was z drugim odcinkiem na temat przyjemnego pakowania. Porozmawiamy o elektronice. Jak ja pakuję elektronikę, co zazwyczaj zabieram na wyjazd, jak to wszystko dzielę i jak to wszystko wygląda. Przede wszystkim chciałabym na początku zrobić pewien podział. Zupełnie inaczej pakuję się, kiedy jadę w zwykłą podróż, nie wiem, na wakacje, czy coś zwiedzać, czy tak jak na koncert do Łodzi, a zupełnie inaczej pakuję się, kiedy jadę na stopa. To jest chyba dość zrozumiałe. Ale jakie są różnice w elektronice? Zazwyczaj, jeżeli jadę na stopa, staram się brać jak najmniej sprzętu. Ostatnio udało mi się zabrać jedynie telefon i chyba tablet, ale nie jestem pewna. Na jednym wyjeździe wiem, że autostopem miałam tablet, ale tak to zazwyczaj mam sam telefon, nawet M P trzy nie biorę, ponieważ chcę, żeby było jak najmniej rzeczy oraz by w razie czego jakby ukradli jakieś bagaże, żebym niczego nie żałowała. Oczywiście teraz ta kwestia by się trochę zmieniła, ale zaraz Wam o tym opowiem. Ale to też zależy jaki stop, bo na przykład jeżeli jechałam do Zagrzebia i wiedziałam, że będę w Wiedniu, będę w Zagrzebiu i chciałam też mieć jakąś pamiątkę z tego wyjazdu, tym bardziej, że jechaliśmy do znajomych, to wzięłam aparat fotograficzny, ale wtedy miałam jedynie taki, wiecie, zwykły, kompaktowy, mały aparat. Niestety nie byłam zadowolona z jakości tych zdjęć i wiem, że już raczej go nie wezmę. No chyba, że po prostu będę wiedziała, że jadę na zwykłego stopa. Bo jeżeli wylądowaliśmy na przykład w Wiedniu i zwiedzaliśmy jedynie wieczorem, kiedy zaczynało się ściemniać, to mam tylko trochę zdjęć i są one bardzo słabej jakości, ponieważ ten aparat nie robi zdjęć w nocy. I to było trochę przykre, bo zwiedzaliśmy fajne uliczki, fajne kamienice, a niestety pamiątki się nie zachowały. Nawet nie było możliwości ich zachować, bo wszystkie zdjęcia były ciemne i nawet rozjaśnienie na kompie nic nie dawało. Teraz wiem, że jeżeli bym jechała, to na pewno wzięłabym aparat swój, bo on ma też funkcję nagrywania, więc mogłabym nim nagrywać. Też nie wiem, czy wziąłem też kamerę, to by zależało. Ale chciałabym wziąć jak najmniej sprzętu.
Wtedy jeszcze nie miałam, ale teraz bardzo przydatną rzeczą jest również bezprzewodowy internet, który co prawda baterię ma na dwie godziny około, ale zawsze może poratować w sytuacji, kiedy, nie wiem, chcemy znaleźć wylotówkę, Hitchwiki, yy, przeczytać na Hitchwiki informacje. Taki internet zawsze się przydaje. Tak więc teraz w chwili obecnej, jeżeli bym jechała na stopa, a mam kilka planów, mam nadzieję, że chociaż jeden wypali, żeby mogła Wam zrobić bloga z tego, ale też dla siebie, ponieważ ech, trochę tęsknię za stopowaniem. Na pewno zabrałabym telefon, modem, ominęłabym na pewno tableta, kamerę, ale wzięłabym aparat i dużą liczbę baterii. Myślę, że to by była taka dobra ilość sprzętu. Ale jak za to pakuje się na wyjazd? Może powiem Wam wersję ekstremalną. Kiedy jechaliśmy do Tarnowa, podam Wam daily bloga tutaj, ustaliśmy z siostrą, że skoro jedziemy P K S-em, to weźmiemy laptopa, żeby mieć dostęp do internetu, ponieważ gościliśmy w domu rodziny u Ali, więc był tam internet bez problemu, dlatego pomyśleliśmy, że weźmiemy laptopa. Teraz Wam opowiem, jak wyglądałoby pakowanie i co zazwyczaj zabieram oraz co bym teraz dodatkowo zabrała. Przede wszystkim ja staram się mieć sprzęt wszelkiego rodzaju, oprócz laptopa, zawsze w torebce. Dlatego <laughs> często mam takie ogromne torby podręczne, w których po prostu mam sprzęty. E, właśnie jak, e, jechaliśmy do Tarnowa, miałam najwięcej sprzętu, to znaczy w torebce miałam telefon, modem, tablet, aparat i M P trzy, taką zwykłą z Creative'a. Natomiast w torbie na laptopie <laughs> znajdował się laptop oraz w kieszonce z brzegu, e, za drugim zamkiem znajdowały się wszelkie kable do komórek, tableta, modemu ładowania, żeby one mi się po torebce nie wylały, a tam miały swoją specjalną kieszonkę, że jeżeli szukałyśmy na miejscu jakiegoś kabla, to wiedziałyśmy, gdzie on jest. Myślę, że jest to fajne rozwiązanie techniczne. Wiem, że pomyślicie, ojejku, ojejku, to może lepiej byłoby włożyć cały sprzęt tam i mielibyście mniej problemu. To nie jest do końca tak, ponieważ wtedy ta torba laptopa byłaby bardzo ciężka, ponieważ jednak laptop swoje waży. Ja nie mam lekkiego notebooka, tylko mam normalny laptop. Wiadomo, że nie jest super ciężki, ale jednak swoje waży. Kiedy dołożyło się ładowarkę, która też trochę waży i trochę kabli, to wiadomo było to, że jednak to był pewien ciężar, a jednak tą torbę trzymałam ja. Dlatego wolałam sobie rozbić to jakby na dwa pakunki, żeby mieć lepiej do trzymania i też, żeby lepiej to było technicznie i wagowo. Po drugie, bałabym się mieć cały sprzęt w jednym torbie, ponieważ wiadomo, jak ukradną jedną rzecz, to jest trochę mniejsza szkoda niż wszystkie, prawda? Więc wolę to rozbijać.
Teraz wiadomo, zabrałabym dodatkowo kamerę, <laughs> więc doszedłby dodatkowy kabel do kamery. Jeszcze co chciałam powiedzieć o elektronice. Mam aparat, którym wcześniej nagrywałam. Jest to aparat Sony. Tutaj Wam piszę ten model. On ma swoje plusy i minusy. Ma bardzo ładne kolory, robi fantastyczne zdjęcia. Nagrywa fajną jakość filmów, chociaż staram się nim nie nagrywać, żeby mi się zbyt szybko nie zużył. Ale jego ogromną wadą jest to, że jest na baterię, przez co jest dużo cięższy niż aparaty na taką baterię ładowaną sieciową, na akumulator inaczej. Oraz baterie się rozładowują i wyobraźcie sobie sytuację, nie wiem, że jesteście w środku miasta i nie macie dostępu na przykład do sklepu, nie wiem, nie macie drobnych, pieniądze wam się właśnie skończyły, to lepiej jest jednak mieć tą baterię naładowaną. Albo na przykład jeżeli wylądujecie na łące i chcecie zrobić sobie sesję wśród kwiatów, bądź też sfotografować jakieś piękne widoki w lesie, to wiadomo, że nie kupicie baterii. Dlatego też ja wolę sprzęt jednak na akumulatory. One mają swoje wady, tak samo jak i sprzęt na baterię, ale ja jednak preferuję akumulatory. Jeżeli, nie wiem, macie jakieś inne sposoby, znacie dobre baterie, bądź też macie jakieś inne uwagi, to piszcie. Powiem wam szczerze, że nie przypuszczałam, że będę jechać na drugi koniec Polski z laptopem i trochę się tego bałam, że nie wiem, nie poradzę sobie z, pod, nie wiem, z ciężarem czy z czymkolwiek, ale było to fajne i fajnie było mieć na miejscu swój sprzęt. Można było też więcej zrobić. Myślałam, że uda mi się na miejscu od razu montować tego vloga, ale wiadomo, byłam na wakacjach, wolałam odpocząć. Podstawową rzeczą również w pakowaniu dla mnie zawsze jest sprawdzenie, czy mamy wszystkie ładowarki i zabranie nawet dodatkowej ładowarki. To znaczy, jeżeli telefon w moim wypadku i modem mają to samo wejście, staram się zabrać jak najwięcej kabli, żeby móc każdy sprzęt podłączyć osobno, na przykład w tej samej chwili. Dodatkową moją radą również jest to, żeby zawsze przed wyjazdem z domu oraz przed wyjazdem na przykład z noclegu, jeżeli już wracamy do domu albo wiemy, że będziemy, nie wiem, dzień, dwa w drodze, wszystko naładować. Po to, by potem nie było problemów z tym, że gdzieś tam nam się prąd skończy. W podróży zazwyczaj tablet służy mi do przeglądania internetu po to, by nie rozładować telefonu, bo jak wiadomo, niestety telefony, smartfony bardzo szybko się rozładowują. Ja jeszcze nie mam powerbanka i na razie nie widzę takiej potrzeby. Oczywiście planuję kiedyś zakupić, na razie nie mam na to funduszy, Na razie bateria mi starcza, jak chcę wejść do internetu, nie wiem, gdzieś, gdzieś tam cały dzień poza to mam tableta, który też w miarę dobrze trzyma, więc nie ma z tym problemu. Ale wiem, że jeżeli będę ruszała w jakąś fajną, długą podróż, to myślę, że już raczej bym się w to wyposażyła. I jeszcze jedna rada. Jeżeli gdziekolwiek jedziecie, w szczególności na stopa, bo wtedy nie macie czasami dostępu do prądu przez dłuższy okres, ale też jeżeli jedziecie gdzieś, nie wiem, na drugi koniec Polski, zabierzcie koniecznie stary, najstarszy zapasowy telefon. Najlepiej jakiś taką cegłę w stylu Nokia trzydzieści trzy dziesięć. Jak najstarszy telefon z dobrą baterią. Ja właśnie mam taki telefon, to jest chyba Nokia, który chyba trzyma siedem czy osiem dni i nieraz uratował mi skórę na jakichś długich wyjazdach, gdzie byłam wśród namiotów i nie było miejsca do ładowania, bo ten telefon trzymał po prostu przez cały wyjazd. I to jest niesamowite, bo wiadomo, telefon może paść i powiem Wam szczerze, że mieliśmy taki przypadek, jak jechaliśmy właśnie stopem do Zagrzebia. I właśnie w takich sytuacjach zawsze przydaje się zapasowy telefon i jakiś notatnik. Pamiętajcie, nie ufajcie w wersji elektronicznej, mimo że teraz mamy cuda techniki. Zawsze najważniejsze rzeczy zapisujcie. Nie wiem, schowajcie, e, kartkę w kurtkę czy torebkę w sekretną kieszeń, a najważniejsze dane zawsze miejcie zapisane. Mam nadzieję, że dałam Wam chociaż kilka ciekawych rad na temat pakowania elektroniki. Jeżeli zabieracie coś jeszcze, coś Wam się sprawdziło w czasie podróży, dajcie proszę znać. Może zaproponujecie mi coś nowego, co się przydaje. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Zapraszam na film w sobotę późnym wieczorem, bądź też w niedzielę, jeszcze nie wiem, kiedy go opublikuję. W weekend również będę kręcić daily vloga i pamiętam o teście podkładu, ale będzie to wyjątkowy daily vlog, ponieważ będzie z soboty i z niedzieli. Więc mam nadzieję, że materiał nie wyjdzie zbyt długi, ale mam po prostu kosmiczny weekend. Praktycznie nie wiem, kiedy będę w ten weekend spać i w domu będę tylko przylotowo, więc myślę, że taki vlog Wam się spodoba. Już teraz zaznaczam, że będzie trochę kościelnie, ale myślę, że Wam się spodoba. Będą ciekawe wydarzenia. A po drugie skończy się bardzo przyjemnie ten vlog, więc myślę, że powinniście być zadowoleni. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Zapraszam również na mój drugi kanał, którym link Wam dam tutaj. I nie zamierzam więcej już reklamować tego kanału. Być może czasami jakaś demka się tam pokaże. To jest ostatni raz, kiedy <laughs> Wam go polecam. W takim razie do zobaczenia w weekend. Trzymajcie się, cześć!